Hejka!
Witajcie. Dzisiaj mamy ostatni dzień lata. Chcemy skorzystać, żeby zebrać owoce z ogrodu, orzechy, bo pogoda dzisiaj wyjątkowo piękna.
Tak, dzisiaj w końcu jest lato. Kiedy się ma kończyć, to dzisiaj jest bardzo <laughs> ładnie i przyjemnie, bo lata to dzisiaj, w tym roku to tak nie bardzo, nie bardzo.
Dokładnie. Byliśmy właśnie na grzybach, trochę udało nam się uzbierać. Też wiadomo, jak chodzicie na grzyby, szczególnie z dzieciakami, to zwracajcie uwagę na takie zabezpieczenie przed kleszczami. My zawsze używamy tych repelentów, żeby tutaj żadnego kleszcza nie złapać, a po powrocie z lasu z dzieciakami wszyscy do kąpieli, sprawdzamy dokładnie, czy nic nigdzie się nie przyczepiło i dopiero wtedy spokojnie można sobie dalej pracować.
I na przegląd. Tak, w tym roku też dosyć dużo było tych wszystkich kleszczy, więc no lepiej nie ryzykować.
Dokładnie. A co? A teraz, ponieważ zabieramy się do pracy.
Zabieramy się do pracy! Sobota! <laughs>
Jak widzicie, te nasze rozplenice tutaj nad stawem pięknie wyglądają. Już w zasadzie coraz większe są, zarosły tutaj prawie wszystko. Ostatnio na dole tam posadziliśmy dość sporo irysów, które mamy od Ewy i od Marysi, także wydaje mi się, że to też jest kwestia w zasadzie kilku lat i będzie tutaj już całkowicie wszystko zarośnięte. Tutaj mamy kocimiętki, także ona też w zasadzie w całości się przyjęła.
Ty, a ty powiedz może, co się stało z moimi ulubionymi drzewkami.
Tak, jeśli chodzi o sumaki, no to niestety sarny rozpracowały je w większości. Co prawda od dołu żyją i od dołu rosną, bo tutaj miało być kilka
O tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj, i tutaj.
takich po prostu wzdłuż tego, no ale tak jak widzicie, sarny skutecznie sobie z nimi poradziły, <laughs> więc ci, którzy uważają sumaki za wybitnie inwazyjną roślinę, to na pewno sobie będą zadowoleni, natomiast
Znaczy to nie jest wcale takie pewne, bo jeżeli one je objadły, to teraz jest duże prawdopodobieństwo, że roślina sama w sobie będzie chciała przetrwać, więc będzie puszczać kłącza bokami.
ale na pewno tak będzie.
No.
Wiecie co, w ogóle jest taki plan, już chyba ta decyzja dojrzała, że wzdłuż tamtego ogrodzenia zbudujemy takiego pastucha, czyli takie ogrodzenie elektryczne, które no, nie będzie nikomu wielkiej krzywdy robiło, ale w przypadku, kiedy te dziki i sarenki będą chciały się tutaj przedostać, to je ze 2-3 razy popieści i pójdą sobie z powrotem do lasu.
O tamtego.
Także chyba już inaczej, chyba już brakło mi cierpliwości do... Tak samo jest tutaj po tej stronie. Ja sadzę, a sarny i dziki robią swoje. I tak ja sadzę, a one robią swoje.
<laughs> Znaczy ja się bardzo dziwię, bo dzisiaj byliśmy w lesie i tam naprawdę mają kupę tego jedzenia. Po cholerę one tak wyłażą.
No, tym bardziej, że akurat dookoła nas to jest tu ze 100 hektarów lasów, ale one lubią tutaj do nas przychodzić i moje drzewka owocowe i różne inne rośliny podgryzać, więc no inaczej, no po prostu zbudujemy taką barierę, podłączymy takiego pastucha pod prąd, no i jak przyjdą, popieści raz, drugi, to pójdą sobie z powrotem. <laughs> Więc wydaje mi się, że to jest najlepsze rozwiązanie.
No, a
Co musimy Wam tu jeszcze pokazać ładnego? Są tu rośliny, które naprawdę ładnie rosną. Między innymi te juki też bardzo ładnie rosną. Te irgi, które dość dawno posadziliśmy, w zasadzie 2,5 roku temu też, i to jest w ogóle idealna roślina na taką skarpę. Ona tutaj tak zarośnie tą skarpę, że w zasadzie nie będzie żadnego problemu. Cała ta szmata, która była pod spodem, zniknie za chwilę. My na bieżąco dokładamy tutaj zrębka, ale ponieważ intensywnie na dole dziki pracują i cały czas ryją, tam jakby w tej trawie i w tym zrębku, ale co dziwne, ani jednej irgi nie rozwaliły, więc nie jest źle, nie jest źle. Tu mamy hibiskusy, które sam wyhodowałem. I powiem Wam, że boję się co prawda, że jak sarny je wypatrzą, to po prostu je objedzą, ale może zdążę w tym czasie zrobić pastucha i przeżyją. <laughs> Także tu mamy jeszcze parę berberysów i kilka traw, które niedawno posadziłem. Te niedawno posadzone trawy są malutkie, ale za to tutaj te miskanty, które mamy od Ewy, od Marysi, przepięknie to wyglądają.
Te są od Ewy, no.
Tak, także to są od Ewy miskanty, one już są i też chyba Ewa miała taki pomysł i to był bardzo dobry pomysł, bo w zasadzie tutaj w tej naszej altance na zewnątrz my jesteśmy całkowicie niewidoczni, więc można sobie tutaj spokojnie siedzieć, przyjść na kawkę. Co prawda na kawkę mamy z domu dość daleko, więc rzadko tu na kawkę przychodzimy, ale czasem rano przychodzimy z Basią na taki spacer, posiedzimy sobie chwilę i pięknie to wygląda. Naprawdę ładnie, ładne te pióropusze traw. Jeśli chodzi o nasze jeżówki, też one są przepiękne. Super, super tu im pasuje, bardzo ładnie rosną. No niestety już teraz jest taki okres, że już przekwitają, ale one z roku na rok są coraz ładniejsze. Tu co prawda właśnie dziki i sarny. Jak wejdą tu nieraz, to troszkę je połamią, no ale mimo wszystko naprawdę, naprawdę te jeżówki się tu sprawdzają. Jeśli chodzi tutaj o to, to chyba Natalka ostatnio miała tu urodziny. Także trzeba korzystać, jak jest możliwość.
Tak, taka altanka to generalnie fajnie, jak jest się z niej korzysta, więc my, żeby się ładnie nam zamortyzowała, to korzystamy z niej jak najczęściej.
Dokładnie, wszystkie tego typu konstrukcje mają sens tylko wtedy, jak się z nich korzysta. Jak się to tylko buduje i stoi dla samego stania, to to jest oczywiście całkowicie bez sensu. Natomiast my staramy się korzystać. Dziewczynki tu robią urodziny dla swoich koleżanek, one tu uwielbiają się bawić, tam mają tyrolkę, więc przynajmniej więcej dzieci może z tego korzystać i to jest najfajniejsze.
Na dzikiej stronie działki jest większość naszych orzechów włoskich. Tak jak widzicie, już jest czas, żeby się tym zająć. Ja generalnie najbardziej lubię właśnie ten moment, kiedy one są świeże. Wiecie, możecie ściągnąć tą skórkę z orzecha i wtedy jakby najwięcej u nas w domu <laughs> schodzi tych orzechów. No ale żeby zeszło, to trzeba, wiecie, pozbierać wszystko. W tym roku jest orzechów dosyć sporo. W zeszłym roku, tak jak pamiętacie, przyszły te majowe przymrozki i wszystkie orzechy wyglądały jak z jakiegoś, wiecie, filmu katastroficznego. Wszystko było czarne i masakra. W tym roku sobie przyroda chyba chce odbić, bo i mamy klęskę urodzaju na jabłkach i na malinach, no i na szczęście na orzechach też.
Udało nam się jedną skrzynkę orzechów uzbierać. Nie wszystkie są jeszcze dojrzałe, także zresztą jeszcze troszkę poczekamy, ale troszkę też pojedliśmy sobie orzechów. Nawet Kosmo, który jakoś dziwnie zasmakował w orzechach. Trochę się co prawda boję o jego zęby, ale widać potrzebował tego, <laughs> skoro tak się za orzechy zabrał. To teraz wracamy już do naszego ogrodu.
Najpierw teraz tak, jak chcesz zobaczyć, czy jabłuszka są już dojrzałe, to trzeba złapać go w rączkę i go obkręcasz. Obkręcasz. Jeśli obkręcasz jabłuszko i łatwo się zrywa, to znaczy, że jest dojrzałe. Tak najłatwiej rozpoznać. Można też zrobić tak, że przekroić na pół i wtedy jeśli pestki są ciemne, to znaczy, że jabłko jest dojrzałe. I teraz delikatnie je zrywamy. Jeśli łatwo schodzą, to znaczy łatwo się odrywają z drzewa, to znaczy, że są dojrzałe.
A to może być?
Jak jest z taką dziurą wyjedzone przez owady albo przez coś, to na taczkę i do kompostownika, bo to od tego zachorują inne jabłka i będą wszystkie do wyrzucenia. Pozbieraliśmy takie najbardziej dojrzałe jabłka. Teraz przeniesiemy się do innych drzewek, zajmiemy się innymi jabłkami. Resztę sobie jeszcze zostawimy. Po prostu będziemy sukcesywnie, jak one będą jeszcze dojrzewać, to zbierać. Na bieżąco przebieramy te, które są uszkodzone, pogryzione przez osy, od razu na taczki do kompostownika, bo nie ma sensu je przechowywać z tymi dobrymi, bo wiadomo, że doprowadzi to do tego, że zepsują się wszystkie. Tutaj jeśli chodzi o te nasze karłowe jabłonie, to są jabłonie zielone karłowe i mimo że kolor nie wskazywałby na to, że są już dojrzałe, no właśnie, są dojrzałe, bo nawet same potrafią spaść. Dosłownie Kasia, dotknij tego jabłuszka tutaj, tego tutaj małego, no weź go w rączkę. No i przekręć delikatnie. Wystarczy go dosłownie tak pół obrotu obrócić i on od razu się odrywa, także zdecydowanie te jabłka są dojrzałe, nawet bardziej dojrzałe niż te, które są na krzywej. To tutaj te zdecydowanie są już dojrzałe, bo musimy je zebrać, bo one po prostu za chwilkę wszystkie pospadają.
Czyli jak się łatwo odrywają, jak się je przekręci, to
Dokładnie. Jeśli tak się łatwo odrywają, to znaczy, że są ok. No to się nie nadaje, bo jest już wygryzione przez osę, także do wyrzucenia.
Tutaj mamy ostatnie śliwki w tym sezonie. Jestem mega fanką śliwek, także mnie chyba najbardziej cieszą. I nie będzie. I nie będzie. Nawet do koszyka nie ma sensu wkładać. Trzeba zjeść od razu.
Mogę jedną.
Hejka, parę słów podziękowań. Generalnie jesteście naprawdę, można na Was liczyć i jesteście bardzo kochani. Dzisiaj przyszła paczka od Ewy, kolejna, w której dostaliśmy kolejne prezenty, na przykład taki wspaniały album o Witkacym, Życie i praca Witkacego. Mamy też oczywiście rośliny, mamy tu irysy wysokie, irysy niskie i liliowce, także za chwilę zabieramy się z Norbertem za sadzenie. Znaczy wiecie, w większości to Norbert sadzi, bo jak ja bym dotknęła, to mogłoby się nie przyjąć. <laughs> Nie mam ręki do roślin. Jako że Ewa wie, że ja uwielbiam mosiężne różne rzeczy, także dostałam taką piękną lampkę oliwną do zawieszenia. Cudo. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy i życzymy wszystkiego dobrego. To wszystko, co mamy dla Was na dzisiaj. Mam nadzieję, że miło spędziliście ten czas z nami, że Wam się podobało. Zachęcam Was do tego, żeby dać łapkę w górę. Jeżeli nie subskrybujecie jeszcze tego kanału, to gorąco Was do tego zachęcam. A następnym razem Norbert opowie Wam coś na temat naszej fotowoltaiki, bo dostaliśmy pierwszy rachunek za prąd, od kiedy mamy ją zainstalowaną, więc może dowiecie się <laughs> trochę więcej na temat, czy to się opłaca, czy to ma sens, w ogóle jak to wygląda, jak wygląda ten pierwszy rachunek i mniej więcej w jaki sposób akurat w naszym przypadku Tauron rozlicza zużycie przy takiej mikroinstalacji. Dobra, już nie przeciągam, żegnam się z Wami serdecznie i naprawdę liczę, że do zobaczenia następnym razem. Pa!